Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Nazywam się Arleta. Zapraszam wszystkie byki do czytania na nów księżyca, który odbędzie się 30 kwietnia. Zapraszam również na czytania prywatne. Dowolna ilość pytań 60 zł, czytanie roczne 100 zł. Oczyszczam również wahadełkiem z kryształu, pracując ze zdjęciem klienta. Taka sesja wynosi 100 zł. Adres e-mail znajdą Państwo w opisie, tak? Chciałam jeszcze dodać, że zbliżamy się do nowiu księżyca w byku, wchodzimy w korytarz zaćmień o potężnej sile oraz pierścieniowe zaćmienie Słońca, które będzie miało wielki wpływ na potężne zmiany globalne oraz nasze życiowe, prawda? Pluton w biegu wstecznym do 8 października da taką szansę nam zrozumienia dla każdego z nas, że jest konieczność zmian oraz że jest konieczność pogodzenia się z tym, co odchodzi. Abyśmy również zrozumieli, dlaczego coś się kończy i mamy otworzyć się na nowe. Od 30 kwietnia również Merkury w znaku Bliźniąt i nów w znaku Byka oraz koniunkcja do Urana, Wenus w znaku Ryb. To jest naprawdę piękny czas, więc postarajmy się go wykorzystać. Korytarz zaćmień będzie trwał do 16 maja na osi Skorpion-Byk. To będą naprawdę bardzo silne przeobrażenia. Nie bójmy się ich, dlatego że musimy raczej pogodzić się z tym i śmiało, z wielką nadzieją oraz z taką radością wejść w to, co nowe się zbliża. Jesteśmy w erze wodnika. To jest bardzo wielkie wydarzenie 21 grudnia 2020, 2021, przepraszam, 2020 weszliśmy w erę wodnika, która już niosła taką potężną energię do zmian. Nie bójmy się tego, dlatego coś, żeby przyszło nowe, stare musi runąć, więc troszeczkę cierpliwości, a naprawdę będziemy widzieli, że będzie dobrze. Wszystko powolutku się poukłada. Więc zaczynajmy. Jest to rozkład typowy na nów księżyca. Oczywiście znak byka tutaj na kamyku piszę. <laughs> Nie mam innych po prostu kart, ale tak stwierdziłam, że na naturze kamień to natura. Właśnie jest kamyk wyciągnięty z wody, z morza tutaj. Jutro może Państwu pokażę, jak wygląda tutejsze morze w Rostocku w Niemczech. Więc zaczynamy tak. Pierwsza karta mówi dla nas, dla ludzi spod znaku byka, tak, o, wiecie Państwo, długie paznokcie nie popłacają jednak, masakra. Przepraszam. <laughs> Od czego odejść? Karta przedstawia szóstkę monet. Ja myślę, że tak czytając tą kartę, raczej osoby spod znaku byka może powinny odsunąć się od takiego myślenia, aby być współzależnym od kogoś, od takiej silnej współzależności od kogoś i raczej skupić się na samym sobie, a głównie na takiej sferze duchowej, dlatego że monety też mówią, oczywiście to jest karta ziemi, prawda? Karta stabilności, szóstka monet, liczy się dom, liczy się pieniądz, oczywiście jest bardzo ważny, liczy się ta stabilność taka, ale wydaje mi się, że przy karcie szóstki monet i ogólnie przy karcie ziemi, przy monetach, może troszeczkę za bardzo na tą stabilność liczymy i może nie taką stabilność, ale po prostu nie widzimy szansy życia bez drugiej osoby, prawda? I wydaje mi się, właśnie ta karta mówi, od czego odejść. Odejść od tego takiego samopoczucia wewnątrz siebie, że nie jesteśmy w stanie żyć osobno, bo naprawdę jesteśmy w stanie żyć osobno. Prawdziwa miłość, prawdziwe poczucie bezpieczeństwa i spokój poczujemy wtedy, kiedy znajdziemy je w sobie. Więc myślę, że ta karta radzi na temat tego, aby pierwsze zająć się swoim wewnętrznym dzieckiem, pokochać siebie, nauczyć się żyć samemu ze sobą. I myślę, że wtedy na naszej drodze stanie właściwa osoba. Jeżeli karta dotyczy osób w parach czy wszelkich związków, myślę, że mniej więcej przekaz będzie taki sam, że nie liczyć tylko na tą drugą osobę, czy na przykład myśleć, że o nie jestem w stanie bez tej osoby żyć, bo w takim razie ja nie istnieję. Nie, ja istnieję, bo my wszyscy jesteśmy jednym, a jedno jest wszystkim, więc jesteśmy z tej samej gliny ulepieni, prawda? Więc jedno jest odbiciem lustrzanym drugiego, więc wpierw pokochać siebie i wtedy wszystko to, co mamy wewnątrz, te energie, które mamy wewnątrz, tą miłość, prawda, wewnętrzną do samego siebie, ale tą czystą miłość, bez jakiegokolwiek ego, rozleje się też również na zewnątrz i wszystko po prostu spokojnie poukłada.
Druga karta, co zatrzymać, przedstawia dziewiątkę buław. Myślę, że przy dziewiątce buław karta mówi, aby zatrzymać jeszcze, nie poddawać się, zatrzymać w sobie te siły i tą czujność taką, obejrzeć się za siebie, co jeszcze mogę zrobić, aby poprawić swój los. Ja myślę, to jest wiadomo karta ognia, prawda, ale też tutaj widać kolor zielony, to jest piękna nadzieja, prawda? Więc myślę, że dotyczy to bardziej też wnętrza człowieka. Dziewiątka buław, ten mężczyzna tutaj ogląda się za siebie, jest taki czujny, prawda? Spogląda gdzieś w przeszłość i myślę, że karta dotyczy właśnie, jak tutaj tarot wskazuje, co zatrzymać. Zatrzymać jeszcze tą siłę i tą chęć takiego podejścia do siebie, co jeszcze zrobić, aby żyć tą pełnią nadziei, żeby wyswobodzić się z tych zmartwień i z takiego podejścia do życia, myślę, mocno materialistycznego, żeby troszeczkę wrzucić na luz, ja bym to tak powiedziała, i no, wrzucić na luz i bardziej podejść tak z radością do tego życia, prawda? Kolor zielony, kolor nadziei, tutaj oczywiście bluza czerwona to jest ogień, tak? Buława, ogień. I dziewiątka buław mówi o tym, że jeszcze nas troszeczkę pracy czeka, zanim osiągniemy dziesiątkę, prawda, buław, że jeszcze troszeczkę nas pracy czeka z samym sobą, bo to jest tak naprawdę to czytanie jest do każdego z osobna. Więc myślę, że jeszcze troszeczkę nas pracy czeka wewnętrznej do tego, aby co zrobić, aby żyć bardziej stabilnie z samym sobą, to wnętrze. Również karta jest bardzo dobra dla związków, jeżeli mamy związki, prawda? Mówi, że jeszcze troszeczkę pracy, jeszcze jeden krok potrzeba nam w naszym związku, aby wszystko się zrównoważyło i uspokoiło. Wiemy oczywiście, że ten czas teraz nie jest łatwy, ale karta naprawdę ma bardzo piękne przesłanie. Dla singli bym powiedziała jeszcze troszeczkę cierpliwości, jeszcze troszeczkę więcej nadziei na to, że stanie osoba, ale nadziei, nie uparcia, nie parcia do przodu, nie takiego parcia w bólu, że na przykład ja nie dam rady samemu żyć. Nieprawda. Taki jeszcze kroczek dla singli, jeszcze mały kroczek do tej dziesiątki dojść, że pokocham siebie, dam radę i wtedy na pewno będzie ktoś, kto będzie zrównoważony ze mną energetycznie, prawda?
Trzecia karta, co jest Twoim nabytkiem? I kartą nabytku w tym czasie nowiu księżyca jest karta zmartwychwstania, jest po prostu coś pięknego. No wiadomo, co mówi zmartwychwstanie, tak? Te kamienie tutaj mówią o rozwaleniu tej ziemi, wydostaniu się z tej energii ziemskiej, takiej mocno, zbyt mocno ziemskiej, że potrzeba zrównoważenia też z niebem, prawda, z Ojcem, z energią boską. I jest tutaj karta zmartwychwstania, więc myślę, że osoby spod znaku byka właśnie wydostają się z tej swojej skorupy takiej, przeobrażają się w takiego motyla, w takiego człowieka lżejszego, który lżej patrzy po tej dziewiątce buław, lżej patrzy na pewne sprawy i przestaje się tak bardzo mocno przejmować. Bardziej podchodzi lekko, dlatego że pamiętajmy, ja to zawsze powtarzam, że czym emanujemy na zewnątrz, to ściągamy do siebie i myślę, że ta karta właśnie przedstawia takiego zmartwychwstałego, lekkiego byczka, tak? <laughs> Pięknie. Natomiast następna karta, jak świat wpływa na Ciebie, karta sprawiedliwości. Myślę, że to jest bardzo piękna karta. Karta sprawiedliwości mówi o tym, nie wiem, czy dobrze widać tą kartę, bo tak sobie tak się zastanawiam. Myślę, że karta mówi o tym, że jeżeli byliśmy ludźmi uczciwymi i staraliśmy się podchodzić do innych osób bądź do różnych sytuacji czysto, myślę, że ta karta przynosi wyzwolenie z trudnych sytuacji, bądź ten też czas spłaty długów, czyli wychodzenia z długów różnych, karmicznych, pieniężnych, prawda, bądź z różnych obietnic, tak jakby się kończyły u byka takie, przypuśćmy, że złożyliśmy obietnicę, tak, i już dotrzymaliśmy słowa i teraz właśnie z tego wychodzimy, tak? Karta również może być zapowiedzią spraw sądowych, jak i powodzenia w sprawach formalnych, w uporządkowaniu spraw i zamknięciu problematycznego etapu w życiu. Także bardzo ładna karta. I teraz tak, co możesz dać innym od siebie? Karta numer 5. Ach, te paznokcie długie. Chyba przestanę robić. <laughs> Królowa kielichów. Myślę, że co możesz dać innym? Więcej wiary, więcej uczucia od siebie, prawda? Piękna karta.
Ale też i również sobie, więcej uczucia do siebie, to co właśnie tu karta 6 monet mówiła, aby się uniezależnić od kogoś, a bardziej popatrzeć na swoje wewnętrzne dziecko. Więc i tutaj dać sobie więcej miłości, więcej czasu dla samego siebie, więcej medytacji, prawda? Bądź więcej takiego luzu, więcej wody, być może też jakieś kąpiele, nie wiem, poświęcić sobie czas na jakieś kąpiele w solance, prawda? Bądź też na basen sobie pójść, prawda? Do sauny, gdzieś, gdzie jest woda, dlatego że woda obmywa negatywną energię, a woda, tak podpowiem Państwu, woda z ziołami różnymi, bądź z solą różową, to jest sól kłodawska bądź himalajska, bardzo ładnie zmywa negatywną energię z naszego ciała, tak? Dlatego, że przebywając z innymi ludźmi, my też pijemy tą energię, więc dać sobie więcej tej wody, więcej luzu, więcej miłości dla siebie, wtedy ta miłość wypłynie na zewnątrz, prawda? I będziemy ściągać osoby do siebie podobne. Bardzo, bardzo piękna karta, uwielbiam tą kartę. I co na pozycji, co zacznie się w Twoim życiu z nową fazą księżyca 30 kwietnia, 7 monet. Myślę, że zacznie się u byczka, tak, przepraszam, że mówię byczek, ale tak lubię zdrobniale mówić, nie wiem dlaczego, bo lubię krówki, więc <laughs> lubię bardzo te zwierzątka i najczęściej z nimi rozmawiam, jeśli tylko mogę. Karta siódemki monet przychodzi wraz z nowiem księżyca. To jest takie już cierpliwość. Myślę, że brak takiego nacisku wewnętrznego, że ja muszę. Nie, ja nic nie muszę, ja mogę. Ja jestem dzieckiem Bożym, mam Boga w sobie, prawda? Nie zapominajmy o tym, że my też mamy boskość w sobie. Zresztą stary cytat, stworzyłem Cię na swoje własne podobieństwo. To mówi bardzo wiele. Ja nie muszę, ja mogę. I myślę, że przychodzi wraz z nowiem księżyca cierpliwość, w dążeniu oczywiście do swoich celów, bo cele trzeba mieć, ale już z takim spokojem, prawda, już bez nacisku, bardziej zrozumienie przy karcie szóstki kielichów, takie zrozumienie, że spokojnie, dam radę, na spokojnie, tak? I na przykład jeśli chodzi o związki, taka, ja bym powiedziała, to jest taka druga szansa. Myślę, że Wraz z tym nowiem przychodzi, a dam szansę jeszcze, damy sobie szansę, wszystko się powolutku poukłada, tylko cierpliwie, prawda? Poza tym siódemka, 7 jest to liczba boska, więc 7 ma piękną energię nieba i myślę, że to niebo wraz z tym nowiem księżyca do Was przychodzi, z czego się naprawdę ogromnie cieszę. I na końcu karta lekcja dla nas to jest wyluzuj, dziewiątka monet, troszeczkę wyluzuj, tak? Radość, bardziej postaw na czas, gdzie spędzić czas ten radośnie, prawda? Troszeczkę wyluzować, być zadowolonym i zobaczyć to, co się ma, być szczęśliwym i dziękować niebiosom za to, co się już ma, dlatego że wiemy, że różnie w życiu bywa, prawda? A im więcej doceniamy, im więcej widzimy, że mamy, tym więcej tego przychodzi, bo karta dziewiątki monet to jeszcze troszeczkę pracy nas czeka, aby dojść do tej dziesiątki monet, ale im więcej jesteśmy wdzięczni, tym więcej otrzymujemy, więc to jest piękna karta. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Jestem bardzo szczęśliwa, że takie karty wyszły. Niesamowicie. Sama mam Wenus w byku, więc byłam bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. I oczywiście proszę pamiętać, że nie ze wszystkimi może to rezonować, dlatego że bardzo zależy od układu planet w naszym horoskopie urodzeniowym. Jeżeli podobał się Państwu mój odczyt kart, bardzo proszę, będę szczęśliwa, jeśli zasubskrybujecie mój kanał. No i w takim razie życzę Wam naprawdę spokoju, radości na ten piękny, naprawdę piękny, przepotężny nów księżyca i bardzo proszę podejść do tego naprawdę spokojnie, bo energie będą mocne, to już wiemy, nie przejmujcie się, bo wszystko będzie dobrze, wszystko się poukłada, wszystkiego dobrego.